Muminkowy kalendarz, dzień trzeci. Zacznijmy od trójeczki. E, zanim otworzę, to trójka to jest Burst of Happiness i jest to e, zielona herbata, aromat grejpfruta i aloesu. W końcu zielona herbata moja ulubiona. Pachnie zieloną herbatą. Dobra, zaparzamy. Herbata już zaparzona i wyciągnęłam nawet saszetkę, więc check this out. Mm, bardzo dobra zielona herbata, ale ten aromat aloesu i grejpfruta jest słabo wyczuwalny, więc daję okejkę, ale czy bym kupiła? Mm, ale gdybyście chcieli świetną zieloną herbatę, to jest zielona herbata morela i brzoskwinia. Jest genialna, kocham ją i nigdy nie przestanę jej kochać. Zapiszcie sobie ten numer, bo jest jedna z najlepszych herbat zielonych aromatyzowanych ever.